Telewizja wPolsce.pl to są gorące pytania. Edyta Hołdyńska, witam Państwa i witam gości i w studiu, i na łączach elektronicznych w studiu Jakub Maciejewski, publicysta tygodnika Sieci. Dzień dobry.
Dzień dobry, 2 metry między nami, zgodnie z przepisami.
Tak jest. No i żeby było bezpieczniej, to drugi gość łączy się z nami poprzez Skype'a, łącza może elektroniczne, żeby nie reklamować tegoż <laughs> producenta. Jacek Karnowski, redaktor naczelny tygodnika Sieci. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i mówimy, oczekując tak naprawdę na decyzję Platformy Obywatelskiej, kto zastąpi Małgorzatę Kidawę-Błońską, jeżeli chodzi o kandydata na prezydenta z ramienia właśnie Platformy, to o tym, czy Platforma w ten sposób, rezygnując z jej kandydatury, a w zasadzie to wczoraj kandydatka sama ogłosiła swoją rezygnację, upokorzyła Kidawę-Błońską, panią marszałek, bo bardzo dużo jest takich komentarzy w sieci mówiących o tym, że w zasadzie to pozostawiono ją samą sobie. Widzieliśmy te obrazki właśnie z konferencji prasowej, gdzie ona stoi samotnie ogłaszając swoją decyzję. Na początek Jacek Karnowski.
No jest w tym taki posmak rzeczywiście wysłania kogoś na CKM-y, jak to się mówi, na pierwszą linię frontu i pozostawienia. Ta sytuacja konkretna, o której pani redaktor wspomniała, więc samotna konferencja, no mamy informację, czy takie sugestie, że to była decyzja kandydatki, że jednak chce sama się pożegnać. Tam ponoć byli w gotowości koledzy i partnerzy z koalicji. Nie wiemy, czy to jest jakiś spin, czy to tak było rzeczywiście, ale wcześniej już widać było, że ona walczy sama. No, jeżeli widać było, że tonie, że strategia bojkotu, halsów jest nieskuteczna, no to jeszcze 3 tygodnie temu był czas, żeby zwołać konwencję, powiedzieć: słuchajcie, jednak startujemy, walczymy w każdych warunkach, bezdyskusyjnie, wszyscy za nią stoimy. I te sondaże by się jakoś podniosły. Ale tego nie uczyniono. Ja myślę, że politycy Platformy, wyjadacze doświadczeni od dawna widzieli, że po prostu to jest słaby kandydat. Słaby na takim poziomie stricte technicznej komunikacji i wyrobienia takiego w boju. Na papierze zgadzało się.
To prawda, było widać bardzo mocno to nieprzygotowanie takie po prostu w wystąpieniach publicznych, można powiedzieć, ale czy to było do zrobienia, jeżeli chodzi o właśnie partię?
Tak.
Czy partia mogła lepiej przygotować kandydatkę do startu? Jakub Maciejewski.
Myślę, że było to pewne, po pierwsze, że Małgorzata Kidawa-Błońska będzie odstawiona na boczny tor, wykorzystana i odstawiona, porzucona kompletnie, choć mało kto się spodziewał, że Platforma zrobi to w tak upokarzający sposób. Od końca marca portal w polityce.pl, tygodnik sieci i telewizja w Polsce.pl mówiły, cała ta nagonka pod przełożenie wyborów, cała ta histeria podsycana przez media o zagranicznym kapitale, cała ta narracja o potężnym zagrożeniu przez COVID-19, z którym rzekomo rząd PiS sobie nie radzi, była obliczona na to, by wymienić kandydatkę Platformy. Proszę Państwa, no jest to w definicji współczesności jakąś miarą zamach stanu. To znaczy pod doraźne interesy jednej partii zmienia się termin wyborów prezydenckich, ciągłość państwa polskiego jest zagrożona. Jest to działanie subwersyjne, o którym pisał francuski filozof Roger Mucchelli. I Platforma Obywatelska teraz zrobiła coś, o czym my, akurat dziennikarze tutaj środowiska tygodnika sieci, pisaliśmy od półtora miesiąca. A kandydata można było przygotować, bo gdy w 2014 roku, w listopadzie, Jarosław Kaczyński ogłosił, że to Andrzej Duda będzie kandydatem na prezydenta, przesadzając nieco, Jarosław Kaczyński powiedział, że to jest człowiek, mamy tu kogoś takiego jak Józef Piłsudski, bo to było akurat w Krakowie 11 listopada. No nie było to tak, że Andrzej Duda jest jak Piłsudski, można powiedzieć delikatnie, że trochę mu brakuje, ale Andrzej Duda wykonał ogromną pracę, aby przygotować się merytorycznie, miał sztab kompetentnych ludzi i medialnie, aby jego wystąpienia miały ogień, który zresztą zaprowadził go do Pałacu Prezydenckiego. Małgorzata Kidawa-Błońska została szybko porzucona, o czym pierwszy poinformował nas Ryszard Terlecki w styczniu, zapowiadając, że poziom wpadek wyprowadzi ją z tego wyścigu do pałacu.
Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, o tych dwóch typowanych nowych kandydatach na prezydenta z ramienia Platformy Obywatelskiej, czyli Radosławie Sikorskim i Rafale Trzaskowskim, powiedział, że doprowadzą do paraliżu państwa. Czy rzeczywiście są to kandydaci mocno zagrażający Polsce, ale także czy zagrażają poważnie Andrzejowi Dudzie po prostu, czy są w stanie z nim wygrać. Czekamy, przypominam, na tę decyzję, więc nie wiemy, czy to de facto Rafał Trzaskowski czy Radosław Sikorski zastąpi Małgorzatę Kidawę-Błońską. Jacek Karnowski napisał na portalu w polityce.pl, że Rafał Trzaskowski to kandydat, który ma po prostu uratować tonącą Koalicję Obywatelską, czyli nie ma szans na wygraną.
No, czy nie ma szans? Zastrzegłem się w tym artykule, felietonie, że to jest wyścig wyborczy i wszyscy już wiemy, choćby po przypadku Andrzeja Dudy, że trzeba być niezwykle ostrożnym i takich tutaj kropek nie stawiać. No, jakieś szanse ma, ale na pewno on ma przede wszystkim uratować Platformę. Zwróćmy uwagę, to jest kandydat, który jednak ma bardzo wyraźne lewicowo-liberalne oblicze i to sprawia, że trudno mu będzie dobierać elektorat no, spoza tego twardego rdzenia. Po drugie, to jest kandydat ostentacyjnie wielkomiejski, pretensjonalny, no taki nadęty po prostu, to widać tak, że on się czuje lepszy, mądrzejszy, bardziej wykształcony, że on tutaj robi, że tak powiem, łaskę wszystkim wokół, że w ogóle jest aktywny publicznie, oczekuje hołdów. Powinniśmy być wdzięczni, że tak mądry człowiek, który zna Rembrandta francuski i znał Geremka, z nami obcuje, choćby przez telewizor. I to jest wyczuwalne. No. A jednak polityka demokratyczna jest polityką dążącą ku pewnej ludyczności, kontaktowi z obywatelem. Ta jego kampania warszawska była bardzo słaba. On wygrał oczywiście w Warszawie, ale ma rację Patryk Jaki mówi, że to była w pewnym sensie kampania centralna i w kraju już przegrał. Znaczy występy Patryka Jakiego pomogły Prawo i Sprawiedliwości w całym kraju. No tu w Warszawie jest bardzo specyficzna sytuacja, można powiedzieć rozgrzany do czerwoności antypisowski elektorat i to zdecydowało. To jest kandydat, który ma sporo obciążeń. No w Warszawie też żadnego sukcesu. No, nie ma swojego Muzeum Powstania Warszawskiego. No nie ma niczego konkretnego, co mógłby pokazać. Symboliczna była ta scena, gdy wybuchła epidemia, on poszedł na zwolnienie z przepracowania. Tak? Miał nie za wysoką temperaturę, tylko za niską i z przepracowania poszedł parę dni odpocząć. Udręczony tym swoim urzędniczym trybem życia. Ja tutaj nie jestem optymistą co do jego szans, ale druga tura, pamiętajmy, która obecnie wydaje się no niemal pewna i to jest niestety racja tych, którzy byli za majowymi wyborami. Druga tura to są wybory senackie. Pamiętajmy, w wyborach senackich wygrała opozycja w większości okręgów, więc naprawdę też Andrzej Duda musi ciężko pracować i jego sztab.
No właśnie, ta praca przed nami. Będziemy obserwowali, jak sztaby sobie będą radziły i właśnie czy sztab zdoła także zebrać podpisy, bo i takie są komentarze pod kandydaturą tego kolejnego z kandydatów, którym, no przypominamy, ma być albo Rafał Trzaskowski, albo Radosław Sikorski. Jarosław Kaczyński raz jeszcze w tym wywiadzie powiedział także o tym, że on nie chce mówić o tym, co zrobił Rafał Trzaskowski w stolicy, bo nie chce być niegrzeczny, ale my możemy oceniać jako publicyści, dziennikarze te dokonania. Czy rzeczywiście to, co się dzieje w Warszawie, powtórzyłoby się wówczas w całej Polsce?
Ja tutaj się o tyle nie zgadzam z Jackiem Karnowskim, że brak sukcesów Rafała Trzaskowskiego może przełożyć się na kampanię, bo kandydaci Platformy Obywatelskiej nie potrzebują sukcesów dla swoich wyników wyborczych. Donald Tusk wygrał wybory parlamentarne w 2011 roku i też nie mógł się pochwalić poza prywatyzacją polskich firm, wyprzedawaniem ich za nieduże pieniądze. No trudno było wskazać coś, czym Donald Tusk wtedy przysłużył się Polsce, a jednak bezprecedensowo wygrał po raz drugi w wyborach Parlamentarnych wraz ze swoją partią, bo liczy się dla tych kandydatów naszych liberałów, liczy się tylko wizerunek, a pamiętajmy, że stoi za Platformą Obywatelską zwarty mur potężnych mediów. To się mówi, że TVP czy te konserwatywne, niepodległościowe media są jakąś potęgą. To nieprawda. Ile kasy jest pompowane w Newsweeki, TVN-y i Wyborcze, to my nawet pomarzyć nie możemy o czymś takim. A to są media, które potrafią przestawić myślenie swoich odbiorców w ciągu minuty. O 12 Małgorzata Kidawa-Błońska jest prawdziwą prezydent, o 12:01 jest za dobra dla Polaków i to Trzaskowski czy tam inny Oski będzie ideałem, który wybawi Polskę. Więc tutaj kompetencje nie mają do końca takiego znaczenia. I myślę, że Rafał Trzaskowski będzie pewnym zagrożeniem, bo niestety 3 dekady wychowywania w pedagogice wstydu sprawiają, że wielu polityków, którzy jawią się jako tacy elity z zachodu, no robią wrażenia. No, kiedyś wystarczyło, że Kwaśniewski zatańczył disco polo z Murzynem na scenie, no dziś po francusku parę słów i parę zdjęć z salonów Europy może niestety przekonać pokaźny elektorat w Polsce.
Pytanie, co z Warszawą? No właśnie, tą Warszawą, która rzeczywiście zdecydowała się wybrać Rafała Trzaskowskiego na prezydenta. Zresztą ten zapewniał, że zostanie z warszawiakami i nie będzie kandydował w innych wyborach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast kto w takim razie przejmie stery w Warszawie? I tutaj wpis na Twitterze Hanny Gronkiewicz-Waltz przestrzegający, wręcz alarmujący, że nie można oddać Warszawy w ręce komisarza z Prawa i Sprawiedliwości. Co by się wydarzyło, gdyby Rafał Trzaskowski raz wykandydował, dwa, być może wygrał nawet wybory Jacek Karnowski?
No właśnie co do tego kandydowania to ja nie jestem pewien, bo pamiętam, że Lech Kaczyński startował do boju o prezydenturę, pełniąc funkcję prezydenta Warszawy. Zastępował go wówczas Andrzej Urbański jako wiceprezydent, ale nie było komisarza. Komisarz pojawił się w Warszawie po tym, jak... Zaraz, jak to było, że był Kazimierz Marcinkiewicz. Dlaczego był Kazimierz Marcinkiewicz? No bo wygrał, zdaje się, tak, no wcześniej był Kochański, zdaje się, i wygrał Lech Kaczyński w Polsce wybory i wtedy był komisarz, ale to był efekt wygranej Lecha Kaczyńskiego.
Mhm. To był trzeci rok jego prezydentury w Warszawie, tak.
Więc moim zdaniem w razie kandydowania nie ma komisarza. Komisarz jest w momencie zwycięstwa, które, jak mówię, no jest obarczone dużym znakiem zapytania.
Mhm.
Bo oczywiście Kuba ma rację, że jest w Polsce taka grupa ludzi, którzy pójdą w ogień i tutaj osiągnięcia realne znaczenia nie mają, ale to jest jednak już trochę inna Polska. Pamiętam w trakcie debaty tej prezydenckiej Małgorzata Kidawa powtarzała tą swoją mantrę o zagrożeniu demokracji i tak dalej. I to brzmiało strasznie retro, archaicznie. Ja myślę, że jednak ta Polska się trochę zmieniła i to jest jakiś problem Platformy, że ona jest zamrożona w roku Piątym, szóstym, siódmym, no 15. najdalej. I zupełnie nie widzi tych zmian. No pamiętajmy, jak wygrała Margaret Thatcher i przeorała Wielką Brytanię, to nie zmieniła się konstytucja nieformalna czy ustrój brytyjski. Nie, ale Blair, chcąc wejść z Labour do władzy, musiał uznać dużą część tej zmiany. Później Torysi, odsunięci na niemal 3 kadencje przez Blaira, też musieli przeprowadzić tak zwaną modernizację za Davida Camerona. I też musieli uznać część tej zmiany no, obyczajowej, głównie lejburzystowskiej, tego nowego Labour. No więc to pokazuje, że po 5, 6, 8 latach nie można prowadzić kampanii czy mówić tego samego, co się mówiło na starcie konfliktu, który się przegrało. No trzeba trochę uznać, że no zwróćmy uwagę, no to jest na przykład problem Gazety Wyborczej, której wychowankowie mówią, że trzecia RP to był olbrzymi wyzysk, że to był wstrętny kapitalizm, głupia polityka. Ich wychowankowie to mówią, tak? Oni też już nie są w tej trzeciej RP. A to jest wciąż ta sama propozycja z roku 93. No, ulotki Kongresu Liberalno-Demokratycznego mogłaby dziś Platforma przedrukowywać, tak? Więc to są politycy po prostu nie widzący rzeczywistości. Moim zdaniem to Tusk ich więzi w tej klatce. No, Tusk ich zamroził i nie pozwala im dorosnąć, dojrzeć, normalnej polityki uprawiać, tak? Jakaś te wezwania do karania, do zemsty. Co to jest? No, nie będzie żadnej zemsty, żadnego karania, to jest po prostu objaw frustracji.
Być może właśnie Donald Tusk gdzieś tam chce wrócić, no ale to już temat na kolejne gorące pytania. Za teraz bardzo dziękuję Jackowi Karnowskiemu, dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani redaktor, dziękuję.
Dziękuję, zdrowia życzymy i Jakubowi Maciejewskiemu również bardzo gorąco dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę, do zobaczenia.